Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj 5 zdrapek po dyszce, czyli wkład na dzisiaj to 50 zł. Jest gruby cash, Gwiezdna Fortuna, mega pensja, czarny diament i góra kasy. Zobaczymy, co tam dzisiaj ciekawego w tych zdrapkach się wydarzy. Jakieś zwroty się pojawią chociaż. Sprawdzamy gruby cash i szukamy tak. 11, 36, 16, 5 i 28 albo świnek i tych pieniążków takich. 23, 14, 19, 40, 17, 1, 2, 32, 27, 5. O, jest, jest wygrana, jest. A już tak chciałam ją pominąć sobie, ale jest piąteczka. Fajnie. Dalej 4, 26, 24, 12 i 38. Ostatni rządek 36. Proszę bardzo, jest druga. Dwie wygrane w jednej zdrapce. Dalej 9, 22, 21 i 15 obok już, ale są dwie wygrane. I co my tu mamy? Piąteczkę, pod piątką dycha i pod, co tu było? 36. Też dyszka. 20 zł w grubym keszu się trafiło. Dobrze. Prawie połowa już jest po jednej zdrapce. Może nie będzie katastrofy dzisiaj jakiejś strasznej. Gruby cash, 21 numerek. Gwiezdna Fortuna teraz z piąteczką. No i drapiemy. Mamy tak 24, 32, 18, 6 i 33, albo gwiazdy i dolary.
7, 13, 31, 41, 19. Na razie nie ma. 14, 37, 22, 39 i 32. Proszę bardzo, mamy kolejną zdrapkę wygraną. Dobrze, dobrze, dobrze. Drapiemy dalej. 34, 29, 8, 42 i 17. Ostatni rządek. 21, 23, 4, 11 i 5. No to jest jedna wygrana tylko tym razem. Co tu będzie pod tym 32? Dyszka więcej? No jest dycha, ale dobrze, dobrze, dobrze. Żeby tak każda dawała, to fajnie by było. Gwiezdna Fortuna dycha. 2 na 2 wygrane. Mega pensja. Trzynastka. I szukamy tak. Dwójeczki. 42, 27, 49 i 45. 32, 21, 40, 44, 7. Napis 41, 16, 18, 39, 17, 26, 35, 38, 48, ostatnie 4, 28, 23, 46 i ostatnie 34, no to nie ma już tutaj. Pusto. Czarny diamencik, dziesiąteczka, I mamy tak, 4, 3, 8, 23 i 6, albo gwiazdy i diamenty. 11, 40, 8, proszę bardzo, mamy trafienie. Dalej 16, 12, 9, 5, 35, 1, 27, 37, 19, 29, 31 i 21, ostatnie, 7, 36, 33, 28 i trzynasteczka. Jedno trafienie jest. Ósemeczka, co da? Dyszkę. No jest też dyszka tylko, ale dobrze. Dobrze, dobrze, bo nie ma katastrofy już w sumie. Jeszcze góra kasy zostaje, też z numerem 10. I sprawdzamy. Mamy tak, 46, 44, 33, 34 i 42. Wysoko. Złoto i sakiewki. 15, 13, 18, 19, 22, 23, 35, 49, 14, 28, 25, 21, 45 obok, 12, 16, 31, 37, 24, 29 i zobaczcie na samym końcu sztabusia. Sztabusia, sztabka nie podwaja niestety wygranej, ale jest, ale jest i zobaczymy, co tu się kryje. No też jest dycha, też jest dycha, ale tym sposobem, jak dobrze policzyłam sobie tak w pamięci, to jest na 0. Znalazłam U, znalazłam drugie. Czy to jest ten kod? Jest kod. Nie drapię, bo skanujecie, wypłacacie. Fe, nieładnie. Dobra, 5 dych było dzisiaj wkładu. 5 zdrapek. Jedna tylko mega pensja przegrała. Tylko jedna.
A mamy tak, wygrane 10, 20, 30, 50, 50 włożone, 50 wyjęte. Super. Bardzo mnie to cieszy, że dzisiaj taki pozytywny odcineczek się udało skonstruować. Dobra, kochani, dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.